Pierwszy chyba w kolejna ferii był w dwa tysiące dziewiętnastym roku, potem przyszedł czas pandemii, a więc wróciliśmy do tych dobrych praktyk i jak widać, jeszcze więcej osób korzysta z roku na rok w tej akcji organizowanej przez Koleje Śląskie. I te sto trzynaście tysięcy sprzedanych biletów po złotówce to naprawdę bardzo dobry wynik i z pewnością w przyszłym roku taka akcja też będzie miała miejsce.
To jest informacja przedstawiana na bieżąco na, na mapach Google. Każdy użytkownik map Google może, może sprawdzić na bieżąco, gdzie jego pociąg się znajduje, czy posiada jakieś opóźnienie na konkretnej stacji, czy też nie.
Tak naprawdę zwracamy uwagę na to, żeby te osoby uzyskały ogół umiejętności do udzielania pomocy w różnych stanach zagrożenia życia. Tych zdarzeń jest bardzo dużo, więc staramy się, żeby oprócz resuscytacji krążeniowo-oddechowej u osoby dorosłej potrafili także przeprowadzić taką resuscytację krążeniowo-oddechową u dzieci oraz u niemowląt.